On się będzie kitrał.
No, no. Dobre, dobre. Nom, nom, nom.
Niestety, to jest coś takiego tutaj, co wkurwia starych ludzi, czyli że nie widzisz gdzie, skąd strzelają. Ja też dostałem dwie bomby i ja nie widziałem.
Ale oni bardzo dobrze strzelali i...
Nie mogłem się zorientować, z którego miejsca. A jak już się zorientowałem, no to było za późno.
<clears throat> To co, Buba, jak chcesz zrobić ten...
No tak, znalazłem te 7 jebanych kabli, ale nie uciekliśmy.
Proszę. Idziemy tam na zielone, proszę.
No co?
Zapraszam na zielone.
A ja wyłączyłem twój znacznik teraz?
Oho.
Bez sensu.
No zielone.
Ale lipa. Przecież nie powinno być tak, że wyłączam twój znacznik.
No, nie powinno to być. To jest bardzo niegrzeczne.
<laughs>
Tak się nie powinno dziać.
Rozumiem, że tam... O, dobra. Jak akumulator już masz, czy jeszcze nie masz akumulatora?
Nie mam.
Dobra.
Nic nie mam. No ja od początku mam od zera zadanie, no nie? Bo nie uciekłem.
A, zadanie jest od zera.
No bo znalazłem kable, ale nie uciekłem z nimi, tak?
Aha, dobra, zabrakło ci po prostu kabli. No tak.
Dobra, dawajcie tam od razu.
Mam ten.
Baterię? Do odpakowania?
No jak to się nazywa?
Paczkę?
Nie, nie. Tą baterię taką tak, do pozostałych tych rzeczy już.
To tu jest.
No to tutaj jest.
Idę. Przyjąłem.
Ty po dachu biegasz?
Tak.
Boski.
Ja.
A bo masz do zrobienia ten. Czy zrobiłeś to?
Nie.
A, zrobiłeś to.
Nie zaliczyło nam razem, no.
No ja nie mam tego jeszcze, no bo to się odblokowuje później, no nie?
Już słychać, jak strzelają. O, jest wieża kontrolna tutaj.
Tu jest na shotgun. Jest tu właściwie.
Dobra. Chcesz, to zerknij sobie tam, co tam masz.
Zielona givera.
To wiesz.
Ale Boski nie ma broni, to ja...
Nie wiem, przecież ten.
No ale na chacie, tak? Nie masz broni.
A, tam będę się przejmował, że na chacie nie ma. Se kupię.
Cyku.
No.
<laughs> No dobra, ja prawie jeszcze trochę i będę pełny.
<laughs> Jeszcze listek miętowy.
Tu chyba też będzie kolejna bateria do otwarcia.
Podnieś ropa. O kurde, druty. Buba.
No, druty.
To poczekaj, tu już ci rzucam druty. Pyk. Upuść na ziemię te druty. Buba.
No i nice, jeszcze jeden drut, bateria, ja mogę sprzedalać.
Wire. Over wire.
Dobra, lecę.
No widzisz.
Gdzie to znalazłeś?
I drut. Tutaj właśnie, tu.
To jest oznaczenie.
Nice.
Czyli tylko został ci akumulator.
Tak.
Gdzie my jesteśmy tutaj? No ciekaw jestem, gdzie może być akumulator jeszcze. Mam nadzieję, że tutaj. Jest akumulator? Czy to jest to? Nie, to nie to, przepraszam. Falstart. Radiator.
Wiresy masz jeszcze tutaj.
Ja już wiresy mam. No ja to mogę podnieść w sumie.
Pompa wodna, średnia amunicja.
Podnieś, podnieś.
Póki się stakują.
Ty, masz, patrz. Akumulator. To to?
Tu są dwie sztuki akumulatora. I druty.
No i mam zaliczone.
No widzisz. No widzisz, jak fajnie.
Tylko trzeba uciec teraz.
Dobra.
To ja proponuję sprzedać. Osobiście.
<laughs> No już teraz... O, cześć, tu przylutuję, bo tych szafek nie patrzyłem. O kurwa, powiedz, że to nie ty, Tomek.
<laughs> Jaj, to do robota. <laughs> Tego, co tak drepcze, nie? Kojarzycie? Taki wielki skurwol.
To fajnie.
<laughs>
Dobra, na niebieskim właz zaznaczyłem.
Poczekajcie, bo ja teraz właśnie jestem w trakcie jeszcze sprawdzenia tych...
Ale patrz, robot nie ten, nawet się nie zainteresował. O, tu jest.
Fajnie. Wy jesteście? Aha. Kupione kosa, dzięki.
<laughs> Nie zaszkodzi, bo... O kurwa, on skacze, ty!
No ale to jak skaczę, dobra.
Ja jebę.
To... Dobra, Buba, odpalaj tam i wypierdalamy do tej windy. Już nie czekaj na Boskiego.
Nie ma co czekać. To prawda.
Biegnij, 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 nie czekaj, nie czekaj, biegnij, biegnij. Na niebieski. Spierdalamy, bo to nie ma co.
<laughs> Ja nie wiedziałem.
I czekamy tam. Przy niebieskim.
Nie, nie.
Widzisz niebieski?
No ja właśnie idę do niebieskiego. 100 metrów mam. Nie, zaraz sobie Boski da radę, to tam wiesz, to nie ma problemu, on tam ucieknie. Jak będziemy się w trójkę tam gnieździć, to...
Tak, tak, macie czas.
Nie no, wiesz, zanim jeszcze tutaj przyjdzie ten winda, zanim wejdziemy... Dobra, wzywaj.
Wzywam.
Ty, ale robi to wrażenie, jest takie... Wow.
No, <laughs> jeszcze jak skacze, co?
<laughs> Tak.
Stary, on po budynkach wchodzi.
To też są zadania na zabicie tych skurwoli.
No to nie kociołkiem. Pozycja 1.
Oski, biegniesz w naszą stronę.
Ja myślę, że co robię? Musiałem zrobić robota, mam nadzieję, że się udało.
Do ciebie czy do mnie?
Do was.
Na mnie leciał. Ale to tego rozpierdoliłem. Arka.
Dobra, Boski.
Biegnę, biegnę, spokojnie. Jak coś, to uciekajcie, ja chyba sam mogę, nie? Czy nie?
Nie, nie, spoko, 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 to... Ale to już chyba nie tą samą windą, tak mi się wydaje. Nie wiem.
Ja biegnę tędy, jak tutaj zobaczycie. Zresztą widzicie moją kropkę.
Dobra.
Wracam razem z robotem, ale on mnie nie widzi jeszcze. Ale jaja.
Mogę odpalać już. Jeżeli już coś, to...
W sensie chcesz wołać windę, tak? To masz na myśli?
No dawaj, dawaj, dawaj. Już winda czeka.
Znaczy już winda jest otwarta. Także wpierdalaj się na grubo.
Już czeka. Czekamy na ciebie tylko. Gdzie ty kurwa jest?
No biegnę, biegnę, ale to wiecie, nie mam za dużo staminy.
Dobra. To w takim razie już. Ja
Nie wiem, jak długo to się odpala. W sensie teraz będziesz ten... Czekaj, no biegnę ile sił w nogach. Dobra, można.
Dobra. Odpalaj, odpalaj.
odpalam.
<laughs> Wspaniały robot. <laughs> O Boże.
Nie, on się nie przejmuje w ogóle. On ma wyjebane. Je, kurwa, przez pół mapy. <laughs> Nad budynkiem.
No. Ale to mi się przypomina ten Helldivers też, jak te wielkie wyskoczyły, te kroczące takie. Uff, fajne to było, podobało mi się.
I co, zrobiłeś już ten, nie?
Tak, także idę po tą, co trzeba bateryjkę donieść. Może mieć chyba jedno zadanie naraz, czy więcej?
Chyba jedno. Akurat wtedy nam się jakoś tam trafiło, że było więcej, nie? Że były dwa zadania.
Wtedy tak, bo były z tym anteną. Jeszcze jakieś inne.